Cześć, to ja, piesku Gregory! Dzisiaj staliśmy się pieskiem i mamy cały świat dla nas. No przestań pipczeć. Jest to gierka podobna do I'm a Cata w sumie. To jest taki I'm a Cat, tylko jestem pieskiem, takim I'm a dog. Więc zostaw łapkę w górę, a my zaczynamy tutaj robić demolkę. Mamy chińskie znaczki, nie rozumiem, to jest po psiemu jakoś. Dlaczego ja tu mam chińskie znaczki? W ogóle, ale mam bajerancki zegarek, który nie działa, no dobra. Co ja muszę zrobić? Totalnie nie rozumiem. Muszę wejść na sofę, wejść na górę i chyba rozwalić coś na stole. Ale jakie ja tu mam rzeczy! A teraz najważniejsza rzecz. Zobaczmy mojego właściciela. Z tego co wiem, to jest tajny agent. Nawet wygląda, bo kto chodzi w marynarce. O, <laughs> zrobiłem zadanie. Halo! Halo, mój właścicielu, cześć! Ja nie potrafię się wspinać! Szczerze to myślałem, że będę umiał, no to ma sens, bo piesek... <laughs> Ale głupie łapy! Czy ja mogę zrobić... Ej, ej. Myślałem, że mogę zrzucić wszystko, a tu nie. Halo, panie właściciel! O, wszedłem tutaj! Rzutki! Bum! Hej! Siu! A czy ty będziesz zły na mnie jak... Czy ty się na mnie nie złościsz? Jakie słodkie pieski tu są! Ale ty się rozwaliłeś! Ej, panie właścicielu! Pobaw się ze mną, pobaw się ze mną, pobaw się ze mną, pa jaki ja jestem super! Pobaw się ze mną, pobaw się ze mną, Andrzej! No we nie bądź taki, bo będę cię bił po siusiaku! Ale to jest dopiero twardziel! Wytrzymał moje tortury! A co mamy fajnego w telewizji? Uuu! TikToki! <laughs> O, to mój stary na pewno! O, to jestem ja! <laughs> Dobra, śmieszne filmiki obejrzane, sprawdźmy co jest dalej. Słodkie pieski jedzące kapustę! Albo seler, albo coś innego. Tutaj też jest jakiś funny moment. A tu słodkie pieski, też funny moment, funny moment.
Ty, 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 ty. Czemu się szaro zrobiło? Ej, czemu mi się szaro zrobiło? Ja tu nie widzę nic. Bo mój wypierdziany zegarek coś mi pokazuje, ale nie wiem co. Chyba mój właściciel jest smutny, o nie! Ale ja nie wiem, gdzie on poszedł. Dobra, do góry może. He. Jaki to jest duży dom, ja cię. Halo? Właścicielu, przyszedłem cię pocieszyć. Tak, chcę! Chcę, ale nie mogę wyjść stąd! Spadnij! Co masz dla mnie? Co masz dla mnie? Co masz dla mnie? Zabawkę masz dla mnie, ojeju! No i co? Ale ty masz poślady. Panie właściciel! O, <laughs>
You little devil.
Co? Nie, nie, ja nic nie zrobiłem! Ha, głupi jesteś, ho, ho!
You little bastard. Hey, little lamb.
<laughs> I teraz się cieszysz, dobra, pa! Ho! Da, da, da. Mój właściciel jest duchem! Ale powiem wam, że ta gra ma potencjał jakiś, bo jakiś. No i co z tym moim właścicielem? Co z moimi kostkami?
Hey, little lamb.
Cześć! Tu mam kostki! Am, niam, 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 niam. Am, niam, niam, niam. No dobra, co ja mam zrobić dalej? Tu są... On odpalił telewizor, tu są drzwi jak... Co ty oglądasz? Dobra, bo ja mam jakieś zadania. Muszę wejść tutaj. Czy pieski czy to jest jakiś drapak dla kotów? O, jak byłby tu jakiś diabeł, to... Kość! Mam kostkę, mam kostkę. Przydałoby się ją gdzieś zakopać teraz. He, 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 he. Tak, jestem królem świata! I tu jest płyta jakaś, jakieś ich troje pewnie, albo Freddy Song. Tylko zgubiłem tą płytę teraz. Co to jest to białe?
Maybe it's time to start trying something else.
Nie mam pojęcia, ale mam piłkę. Mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę i tam... Tam się świeci. Paralizator! O kurde! Idę do mojego pana!
Idę mu pokazać, że ja też jestem tajnym agentem. Piesku Tik-Tuk. Znaczy co? Piesku Gregory, tajny piesku. A mam iść spać? Dobra, to zaraz. Dobra. Piekarnik, dobra, musimy wejść na górę i hop! A, tak! Jestem! Jaka lodówka z darmowych asetów! Chodź, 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 szybko! Muszę być super pieskiem! <laughs> To się nawet nie rusza! Zadziałało! To chyba źle skończę. Rumba cię posprząta. No cześć! No jaki ty jesteś piękny, piękny tajny agent. Tylko piesek cię porobił, wiesz, bo ja jestem jak Pepe Pan Dziobak. Rumba, sprzątnij go. Musisz być... Musisz posprzątać, a ja idę spać, zanim on się wkurzy. No.
You little bastard.
Ha! I co, pa, jaki ole unik zrobiłem. Pyk! A nie, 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 uhuhu. Ny, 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 ny. No i co, zjadłem wszystko? Idziemy spać! To jest poziom jego wkurzenia, aha. W sumie to ledwo co widać to, więc no tak, jak miałem tu zgadnąć? Mam iść do łóżka, otworzyć lodówkę i coś z jedzeniem i dostaniemy kostki, tylko nie wiem, po co mi są te kostki. Ale spróbujmy zobaczyć, co denerwuje naszego właściciela. Na przykład... To nie. I pyk! Rozrzucam książki, robię syf. Rzuć i tak, trafiłem! A i ty mnie machasz. <laughs> Trafiłem za 20! No bo tutaj to raczej nie trafię, nie ma op... <gasps> Ja mam taką parę w łapach? Pyk! No blisko byłem. Ostatni rzut! Kiedyś mi się uda, wierzę w to. Piesku, piesku Gregory, ty, ty, ty.
If that restaurant is fully booked tonight, we can change to another
Ale ta gra jest do dupy.
Depends on the situation at any time.
Isiu! A najgorsze jest to, że ona jest na Oculusy, więc ona wygląda jak za 2,50 temu. A mogę zbić coś? Patrz, kupię naczynia!
Enough, stop, do that.
Tak! I on się denerwuje, a jak ci wino zbije?
Enough, stop, do that.
No za wino to się zdenerwował. Chodź tu!
Enough, stop, do that.
Stop, stop!
Enough, stop, do that.
Jestem złym pieskiem! Znaczy ja się bawię tylko.
No i co, zdenerwowałem cię i co? A, i ty idziesz chillować bombę sobie. Ale skamuwa. To po co ja cię denerwowałem? Dobra, przed nami lodówka, a w lodówce są same pyszności. O! Kiełbaska! O! Am, niam, niam, niam. Ja chcę kiełbasę zjeść. A może ją pokroić muszę? No jeżeli tak, to lipa. Chlebek! Chlebie, chlebie. I co to?
Enough, stop, do that.
O, jest!
I left the book you ordered last time at the counter.
Spokojnie, steka mam też.
Come pick it up when you have time. Enough, stop, do that.
Zrobimy go sobie, ugotujemy. O! Na przykład w mikrofali.
Hey, little one.
Okej, o! I teraz musimy zamknąć. Jestem i ustawimy na... Nie wiem ile. 10, 6 sekund. To chyba za mało. Zdecydowanie za mało. Więcej! Ja chcę ugotowaną kiełbaskę. Kiełbaska, kiełbaska. I ja to czuję. Czuję to, ten aromat, to jedzenie, a darmowe to najlepsze. Ding! Czy się zmieniła tego tekstura? Nie mam pojęcia. I co, nie mogę tego też zjeść jeszcze? Mimo że ugotowałem? Dobra, chill. On ogląda sobie telewizję, deska kuchenna mi niepotrzebna. Ja potrzebuję noża. Ciach! Am, niam, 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 niam. O, niam, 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 niam. Pychota, a ty, to po co mi ten zegarek tu jest? Niepotrzebny, głupi zegarek. O, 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 pomocy! Pomocy! Utknąłem z dyniami! Ja nie jestem bakłażanem! Ziu. Bo miałeś się wkurzyć. Zintegrowałem się z kartonem! O, już nie. Ja chcę wejść na rumbę. Wieź mnie, moja rumbo! Woohoo! Do domu! Idziemy do domu! Tylko czemu znów jest szaro-białe? Ja nie chcę szaro-białe, bo co? Bo mój właściciel poszedł i teraz jest mi smutno? Ale do dupy. No i otworzyłem lodówkę. Dobra, idziemy na łóżko, póki właściciela nie ma, to idę wyspać się tam. Albo mu nasram.
Za to, że się mną nie zajmuje i poszedł. Kurde, dla mnie 5 sekund, kiedy go nie ma, to jest całe życie. A potem mam reset pamięci. Tu jest safe. I skarpetka! Wow, czemu ta ściana się rusza? To jest okno? To chyba jest okno. A bo to jest dla mnie posłanko tutaj. Ja cię. A to co to jest? Zamek. No a ja chcę tu wejść. Ha! No i co, nie mogę? No ta gra jeszcze nie jest doskonała, ale ona ma szansę. Masz coś dla mnie! O, no masz szczęście, bo jakbyś mi nic nie przyniósł, oj, to byśmy się pogniewali. Idź to... A!
Enough, stop, do that.
Spokojnie! O, dostałem lamę z Fortnite'a! No dobra, to nie jest lama z Fortnite'a. Nie! I co mam z tym zrobić? To jest dobre pytanie. Ale ja czuję! Ona czuje! Jedy, ile ja tu jedzenia czuję, o co chodzi?
I left the book you ordered last time at the counter. Go pick it up when you have time and also check if there are any new books available.
Czy to jest moje chrupki? Dawaj chrupki! A może z tej strony? No głupie chrupki, nie działają, a wszędzie czuję jedzenie. W ogóle tu się gdzieś wspinać to tragedia. A w gazecie piszą: Gregory jest super. Wiedziałem. A mogę wyjść z domu? Bo ja siku muszę. Nie?
Howdy, dog.
No ja siku muszę, panie właśnie. Mogę tu se bunkier zrobić, jakbym chciał.
Maybe it's time to start trying something else.
Yeah.
O kurde! Jestem DJ! DJ piesku! A bo ja nie mam płyty, ja muszę tu płytę chyba wrzucić.
Hope the weather likes
Yeah, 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 yeah.
Je, je, je!
you. Remember to bring an umbrella when you go out and careful not to catch a cold.
No dobra, słuchajcie, to będzie na tyle. Pierwszy dzień piesku Gregoru i zobaczymy, czy będzie więcej, bo ta gra ma potencjał, ale jest taka sobie. <laughs>